Witam w kolejnym odcinku poświęconym najczęściej zadawanym pytaniom na temat rysowania w GstarCADzie. Oprócz linii ciągłych w GstarCADzie mamy zdefiniowane inne rodzaje linii. Pokażę tutaj na przykładzie, jak je zastosować. Po prawej stronie mamy taką linię przerywaną, która jest tutaj pomocnicza do wymiarów. Tu jest druga przerywana linia, która symbolizuje tutaj niewidoczne krawędzie. Najpierw narysujemy tą zieloną linię. A wybieramy tutaj rodzaj, więc jest to linia przerywana. Jeżeli tutaj nie możemy znaleźć jakiejś linii, która by nas interesowała, klikamy na więcej i wczytaj. Pokaże się okno, w którym możemy wybrać większą ilość różnych linii. Następnie ustawimy skalę linii. Tutaj upewnijmy się, że nic nie jest zaznaczone i możemy narysować linię. Efekt jest dokładnie taki jak na prawej stronie rysunku. Można też zmienić rodzaj linii po jej narysowaniu. W ten sposób narysuję ten okrąg. Po narysowaniu jest zwykłą, ciągłą linią widoczny, więc zaznaczamy, wybieramy przerywaną, zatwierdzamy klawiszem Enter i dostajemy taki rodzaj linii, jaki chcieliśmy. Równie łatwo jak rodzaj linii oraz jej skalę możemy zmienić też grubość linii. Załóżmy, że w tym przykładzie widoczne krawędzie, które tutaj zgrupowałem wcześniej, chcemy, żeby były grubsze. Zaznaczamy. Wybieramy, ja tutaj wybiorę przesadnie grubą wielkość, żeby to pokazać. I gotowe. Trzeba pamiętać o tym, że aby na ekranie widoczna była grubość linii, musi być włączony ten przycisk tu na dole. Jeżeli go wyłączymy, będzie ona rysowana jako linia zerowej grubości. Oczywiście ona nie jest zerowej grubości i po ponownym włączeniu pozostaje. Tutaj nawet przy wyłączonym widzimy, że ma szerokość pół milimetra. Na tym rysunku wymiary są na tej samej warstwie co linie.
A chcielibyśmy stworzyć nową warstwę osobno dla wymiarów. W tym celu uruchamiamy menedżera warstw. Klikamy nowa warstwa. Nazywamy ją i akceptujemy. Teraz, aby przenieść wymiary, musimy użyć dopasowania warstw. Klikamy, a następnie wybieramy obiekty do przeniesienia i akceptujemy. Teraz podajemy nazwę warstwy, N Enter i wybieramy ją z okna. Jak widać tutaj czy tutaj obiekty zostały przeniesione na żądaną warstwę. Na tym rzucie widzimy powtarzający się element, jakim są drzwi. Taki element może się powtarzać nie tylko na tym rysunku, można go też użyć w innych rysunkach. Pokażę więc, jak zautomatyzować ten proces. Mamy narysowane drzwi oraz miejsca na drzwi, w które chcemy wstawić takie drzwi. Do tego celu utworzymy blok. A drzwi te składają się z prostych elementów, które przekształcimy w blok. Wybieramy w tym celu narzędzie Utwórz blok, który tworzy definicję bloku z wybranych obiektów. Istnieje też możliwość od razu tworzenia w edytorze bloków. Jest to ta ikonka niżej, gdzie możemy od zera rysować blok. A ponieważ narysowany mamy już, więc korzystamy z tej pierwszej opcji. Pojawia się okno, w którym nazwiemy blok. Niech to będą drzwi. Klikamy OK i teraz musimy określić bazowy punkt wstawienia. To jest punkt, według którego będzie wstawiany blok. Tutaj więc wybierzemy sobie róg i teraz musimy wybrać obiekt, czyli wszystkie elementy, które chcemy przekształcić w blok.
Wybieramy, zatwierdzamy Enterem, otwiera się edytor bloku. Tu w edytorze bloku oprócz wielu operacji, które możemy dodać, aby utworzyć blok dynamiczny, co nie jest przedmiotem tego filmu, możemy też przełączyć na narzędzia zwykłej, zwykły sposób edytować blok i składające się na niego elementy. Chwilowo nie interesuje nas to, ponieważ nasz blok już jest taki, jak ma być. Możemy więc zamknąć i mamy utworzony blok. Aby skorzystać z tego bloku, wybieramy wstaw, wstaw. Tu na liście znajdujemy drzwi, czyli utworzony przez nas blok. Klikamy OK. Teraz punkt odpowiadający punktowi stawiania musimy określić. Wstawię pozostałe bloki. Istnieje też możliwość wstawiania ich pod różnymi kątami. Tutaj będzie potrzeba obrócić je o dziewięćdziesiąt stopni. W tym celu zaznaczamy tutaj wybierz kąt obrotu. Teraz przed zatwierdzeniem obracamy go. To samo z kolejnymi drzwiami. Te drzwi są odbiciem lustrzanym, więc poprawimy je. Jeżeli jest potrzeba poprawienia bloku, jego edycji, tak jak tutaj, gdzie widzimy, że blok był przystosowany do innej grubości ściany, niestety nie możemy tego bezpośrednio zrobić, bo wszystkie jego elementy stanowią jedną całość. Musimy go rozbić. Rozbijamy poleceniem rozbij, wybierz obiekt. Teraz są to już oddzielne elementy. Przesuniemy na właściwe miejsce.
Teraz drzwi są przystosowane już do grubszej ściany. Jeżeli już nie używamy danego bloku, ponieważ na przykład był on źle skonstruowany, nie chcemy, żeby występował na liście, możemy go usunąć z rysunku. W tym celu z narzędzi rysunkowych wybieramy usuń. Jeżeli jest on nieużywany na rysunku, będzie występował na liście elementów, które można usunąć. Rozwijamy wstaw i szukamy nazwy. Następnie usuń. Nie będzie on już występował na liście bloków do wstawienia. To wszystko w niniejszym odcinku. Dziękuję za uwagę.